Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj film pielęgnacyjny. O Jezus, nie pamiętam nawet, kiedy ostatni raz był film pielęgnacyjny na moim kanale, ale słuchajcie, nastąpiła pewna zmiana, żeby nie powiedzieć malutka rewolucja w pielęgnacji mojej cery. Mianowicie jakiś czas temu odezwała się do mnie cosibella, czy nie chciałabym przetestować ich konsultacji z ekspertem, konsultacji z kosmetologiem, który dobierze mi całą pielęgnację od nowa. I ja tak, wiecie, na początku zobaczyłam tego maila, przeczytałam i tak stwierdziłam, konsultacja online z kosmetologiem, Wiecie, tak nie <laughs> byłam do końca przekonana do tego pomysłu, ale z drugiej strony pomyślałam sobie i tak jakby na razie nie mogę za bardzo z tych wizyt u kosmetologa, nie chcę korzystać, ponieważ mam malutkie dziecko, nie chciałabym się czymś zarazić i staram się te kontakty mimo wszystko jeszcze ograniczać. Więc pomyślałam sobie, że w sumie taka konsultacja, czemu nie? Potraktowałam to po prostu jako taki eksperyment. I żeby Wam nakreślić może, czym w ogóle jest ta konsultacja, to na stronie Cosibelli macie dwie opcje. Basic, czyli taką bardzo podstawową wersję, ona jest za darmo, oraz wersję premium rozszerzoną. Pamiętam, że jak ja wypełniałam formularz, on kosztował wtedy, ta konsultacja kosztowała 129 zł, teraz jest chyba w promocji za 99. I to polega na tym, że po prostu wypełniacie w wersji premium, ponieważ tej basic nie robiłam. Polega to na tym, że po prostu wypełniacie bardzo szczegółowy formularz, w którym piszecie wszystko, włącznie z składami produktów, których używacie, więc każdy jeden produkt, którego używacie, musicie przekopiować z internetu skład tego produktu. Musicie napisać o swoich celach, jak chcielibyście, żeby wasza cera wyglądała, z czym macie aktualnie problemy. No wszystko generalnie trzeba odnośnie tej naszej pielęgnacji opisać. Trzeba też załączyć bardzo dokładne zdjęcia każdej partii twarzy, czyli czoło, nos, policzki, broda i tak dalej, i tak dalej. Im dokładniejsze, tym lepiej. No i coś takiego wysyłacie do kosmetologa i jeden z ekspertów Cosibelli po prostu się do Was odzywa i bazując na tym, co napisaliście w tym formularzu, czego używacie i jak wygląda Wasza cera, dobiera Wam taki indywidualny plan pielęgnacyjny. Oraz macie następnie przez, jeśli dobrze pamiętam, przez 3 miesiące opiekę tego kosmetologa. Jeżeli coś by się nie sprawdziło, no to on Wam wymienia te produkty na inne, więc też cały czas możecie jakby korespondować z tą osobą i wymieniać jakieś tam pytania i tak dalej, jakieś swoje spostrzeżenia. Dostałam w odpowiedzi właśnie całą rozpiskę, taki plan pielęgnacyjny, miałam tam napisane co, kiedy powinnam wprowadzać, co po czym, w które dni tygodnia mogę stosować sobie to, w które to i tak dalej, i tak dalej, więc bardzo fajnie wszystko tak przejrzyście rozpisane. Dostałam też informacje, które z tych rzeczy, które aktualnie używam, są jakby rekomendowane do mojej cery, a których raczej powinnam nie używać. I to było też bardzo przydatne, ponieważ nie ukrywajmy, ja swoją cerę bardzo eksperymentalnie traktuję i używam bardzo często też produktów, które jakby nie są jej dedykowane. Więc też dowiedziałam się, co i dlaczego powinno mi służyć, a co niekoniecznie z tych rzeczy, których aktualnie używam. Jestem aktualnie po 2 miesiącach od rozpoczęcia, od wprowadzenia tej pielęgnacji i muszę Wam powiedzieć, że jestem efektami zachwycona. Ogólnie, tak reasumując, jakbym miała wszystko Wszystko podsumować. Z jednym produktem kosmetolog nie trafił, aczkolwiek wydaje mi się, że jak na tą ilość produktów, którą tutaj mam, to jeden produkt nie trafiony to i tak jest całkiem nieźle. Jeżeli chodzi o efekty, które ja zauważyłam u siebie po wprowadzeniu tej pielęgnacji, no to przede wszystkim taki najbardziej widoczny efekt to jest praktycznie wyeliminowanie do zera plam pigmentacyjnych, które miałam na twarzy. Jest bardzo, bardzo, bardzo mocno ujednolicona ta cera. Tutaj pokażę Wam przebitki, żebyście widzieli, jak moja cera wygląda teraz bez makijażu, ponieważ tutaj mam makijaż. Więc praktycznie żadnych plam pigmentacyjnych na chwilę obecną nie mam. Ona jest bardzo mocno ujednolicona. Nie sądziłam, szczerze mówiąc, że moja cera jest w stanie w ogóle tak wyglądać, że jestem w stanie mieć tak mało różnych plam pigmentacyjnych. Wszelkie jakieś takie tymczasowe piegi mi poznikały i jest naprawdę pięknie koloryt ujednolicony. Z tego jestem bardzo, bardzo zadowolona. Ale też jest taka oczyszczona. Zauważyłam, że takie, wiecie, jakieś podskórne wypryski dużo rzadziej mi się zdarzają, chociaż wiadomo, się zdarzają, tym bardziej, że jest bardzo gorąco, ale ogólnie no całościowo bardzo poprawiła mi się po prostu jakość skóry w dotyku, jak i na co dzień jak stosuję pielęgnację, to widzę po prostu, że ona dużo lepiej też reaguje nawet na makijaż. Więc to tak podsumowując, ogólnie jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolona z efektu tej konsultacji i nie spodziewałam się, że to tak dobrze pójdzie, wręcz byłam negatywnie nastawiona, a tutaj proszę, cieszę się, że się miło zaskoczyłam. Zaczynamy od oczyszczania. Pierwszy produkt uniwersalny, zarówno rano, jak i wieczorem można go używać. Ja go trzymam po prostu pod prysznicem, ponieważ kąpię się 2 razy dziennie i najczęściej właśnie 2 razy dziennie go używam. Jest to taka niewysuszająca pianka myjąca z Phenome. Nawet mamy na butelce duży napis non-drying. To jest pianka na bazie wody różanej. Poza tym mamy tutaj całą masę różnych ekstraktów. Przeczytam Wam, żeby niczego nie pominąć. Woda różana, ekstrakt z kasztanowca z zielonych alg, sok aloesowy. Zauważcie, że aloes się przewija. On się będzie przewijał jeszcze wiele razy podczas tego filmu. Ekstrakt ze skórki pomarańczy, z granatu i wyciągi roślinne z cedru, mięty pieprzowej i oczaru wirginijskiego. Jeśli oglądaliście mój film o hydrolatach, na pewno wiecie, że u mnie oczar wirginijski się świetnie sprawdza. Jeżeli chodzi o tą piankę, to jest to bardzo fajna pianka i mimo że ona jest jakby nastawiona na oczyszczanie, takie łagodzenie skóry, nawilżanie, to muszę wam powiedzieć, że ja jej używam również w celu zmywania makijażu. Nie sądziłam, że to się uda, nie sądziłam, że taką pianką delikatną da radę makijaż zmyć, a okazuje się, że sprawdza się do tego naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Co prawda używam go z pewnym innym produktem, o którym opowiem za chwilę, ale nawet sama w sobie do zmywania takiego delikatnego makijażu się sprawdza i absolutnie nie czuć po użyciu niej żadnego ściągnięcia, jest przyjemnie nawilżająca i myślę, że spodoba się w szczególności cerom wrażliwym, ale również cerom takim zmęczonym, cerom dojrzałym i również cerom takim normalnym. Teraz ten produkt, który mi się właśnie jako jedyny nie sprawdzi z tego zestawu, to jest The Ordinary. Taka nawilżająca, oczyszczająca emulsja do twarzy. I tutaj producent zapewnia, że jest to produkt bardzo taki delikatny, niekomedogenny, który idealnie zmyje makijaż, a jednocześnie pozostawi twarz gładką i nawilżoną. I tutaj się muszę zgodzić. Faktycznie ta twarz jest po użyciu tego produktu nawilżona, jest przyjemna, nie ma uczucia ściągnięcia. Natomiast co do tego, że zmywa makijaż, ponieważ ja miałam tego używać właśnie w formie takiej demakijażu, no to już się niestety zgodzić nie mogę, ponieważ ta opcja demakijażu przy pomocy tego produktu jest zwyczajnie moim zdaniem za słaba. No więc cóż, to na pewno nie dla mnie, ale plus jest taki, że cena tego jest niewielka, około 32 zł. Na co wymieniliśmy tą emulsję z The Ordinary? Padło na Cosr Skin, to zostało mi zaproponowane. To jest taki oczyszczający, nawilżający olejek z ekstraktem zielonej herbaty i z nasion Meadowfoam. Producent zapewnia też ochronę przeciwsłoneczną, silne działanie przeciwstarzeniowe za sprawą witaminy chociażby A i E oraz brak uczucia ściągnięcia po myciu. Jak widzicie, ja go używam dość intensywnie, mimo że doszedł do mnie miesiąc ponad później po tamtych produktach, ale muszę się Wam przyznać, że on jest tak przyjemnie nawilżający, że używam go również do dłoni. Przy dziecku myję te ręce zdecydowanie częściej niż zwykle, więc bardzo po prostu przyjemny, taki nawilżający film zostawia na moich dłoniach. Uważam, że jest to fajny produkt, natomiast moim zdaniem nie może być on stosowany jako taki olejek solo do demakijażu, chyba że go naprawdę porządnie rozgrzejecie w dłoniach i następnie zrobicie nim naprawdę porządny masaż. Więc ja używam go najpierw do takiego oczyszczenia dokładnego twarzy, do częściowego zmycia makijażu, a następnie używam tej pianki z Phenome. I to jest dla mnie taki wtedy idealny zestaw. Po oczyszczeniu skóry kolejny etap to tonizacja i tutaj dostałam dwa produkty. Jeden na wieczór, którego mogłam używać tak do 5 razy w tygodniu i jeden taki bardziej uniwersalny na co dzień, ale zaczniemy sobie od produktu marki SkinTra. SkinTra to jest marka własna Cosibelli. W ogóle szczerze mówiąc o tym nie miałam zielonego pojęcia, dopiero jak zaczęłam troszeczkę szukać więcej informacji o tych wszystkich produktach, to dopiero wtedy się o tym dowiedziałam. Mam tutaj produkt, który się nazywa Brightoner i to jest całoroczny tonik kwasowy. I tutaj pozwolę się posłużyć opisem, ponieważ nie chciałabym przekręcić nazw tych kwasów. Mamy tutaj kwas migdałowy, który na pewno jest Wam doskonale znany, przeciwstarzeniowy, kwas kojowy, kwas traneksamowy, azeloglicyna i witamina C. U mnie witamina C i kwas migdałowy sprawdza się świetnie, więc już chociażby po tym wiedziałam, że raczej mogę się spodziewać pozytywnych efektów. No i muszę Wam powiedzieć, że Jedyny minus tego produktu to jest moim zdaniem zapach. Tutaj nie ma absolutnie żadnego jakby, znaczy minus, to tak zależy jak na to spojrzeć. Tutaj nie ma żadnego perfumu, żadnego zapachu, żadnego ekstraktu zapachowego w tym produkcie i on po prostu pachnie kwasami. <laughs> Jakkolwiek by to dziwnie nie brzmiało, jeżeli mieliście kiedykolwiek nakładane kwasy w gabinecie, to wiecie, że one potrafią mieć specyficzne zapachy i on ma dość specyficzny zapach. Natomiast no, mi to nie przeszkadza, ponieważ on fantastycznie działa i wydaje mi się, że 50% sukcesu, które stoi za tym, że właśnie znikły mi plamy pigmentacyjne, to jest właśnie ten tonik. Fajne jest to, że on jest całoroczny, więc to nie jest tak, że możemy go używać tylko w zimie, w jesieni i na wiosnę, tylko możecie go używać nawet teraz właśnie w lato. Pojemność jest, słuchajcie, gigantyczna, teraz na pewno nie będzie widać tutaj w kamerze, ale słuchajcie, ja go nie jestem w stanie w ogóle nawet 1/3 zużyć, a 2 miesiące już tych produktów wszystkich używam i przyznam się Wam, że używam tego toniku troszeczkę częściej niż 5 dni w tygodniu. Czasem się zdarza 6, czasem się zdarza 7, bo jest naprawdę fantastyczny. I nie mam się do czego przyczepić. Mega wydajny, fajna ciemna buteleczka chroniąca przed promieniami UVA, UVB. Bardzo naprawdę przyjemny, szybko się wchłania i ma niesamowicie prosty skład. Więc tutaj bardzo, bardzo duży plus za brightoner od Skintry. Następny produkt jest do tonizacji z kolei takiej na co dzień i to jest antyoksydacyjna mgiełka tonizująca z polemiki, z hydrolatem, z lawendy i z zielonej herbaty oraz z niacynamidem. Niacynamid to jest składnik, który z kolei fantastycznie redukuje ilość produkowanego sebum, rozjaśnia przebarwienia, natomiast hydrolaty, o których wspomniałam wcześniej, są fantastyczne do redukcji wszelkich takich zaczerwienień, stanów zapalnych i mają działanie bardzo intensywnie kojące, też nawilżające. To jest bardzo fajny produkt taki, jeżeli oglądaliście też mój poprzedni film, chociażby do zwilżania pędzli przed nałożeniem cieni, bardzo przyjemnie koi, nawilża i naprawdę uważam, że jest dość uniwersalny. Może być z powodzeniem stosowany przez wszystkie typy cer. Twarz stonizowana, możemy przejść do nakładania serum i tutaj dostałam zalecenie, że nie muszę tego serum stosować za każdym razem, jednak no, u mnie sprawdzało się tak dobrze, że stosowałam go za każdym razem, przez co już go nie mam. <laughs> Ponieważ mam tutaj tylko, było tutaj tylko 10 ml, które zużyłam naprawdę szybko. Evolve Organic Beauty Rainforest Rescue Blemish Serum. I to serum jest skierowane zdecydowanie do cer problematycznych, do cer mocno wytłuszczających się, do cer ze stanami zapalnymi, do cer, które wymagają złuszczenia na co dzień. W momencie, kiedy przestałam go używać, to zauważyłam, że troszeczkę ta cera przestała być aż tak, wiecie, gładka, tak bezproblemowa, jak była do tej pory, więc ewidentnie działa. Serum nałożone, czas teraz na kremy i tutaj dostałam dwie propozycje, jedna na noc, druga na dzień.
Jeżeli chodzi o wersję na dzień, tutaj mam markę cosrx Aloe Soothing Sun Cream. Tutaj jest SPF 50, bardzo, bardzo wysoka ochrona jednocześnie z aloesem. I to jest produkt, który mimo tego, że ma bardzo wysoki filtr, on nie zapycha, nie jest moim zdaniem tłusty. Przy mojej cerze, przy takiej temperaturze, jaką mamy dzisiaj, uważam, że sprawdza się świetnie. Również pod makijaż u mnie on się nie wyświeca. Nawet, co już w ogóle jest dla mnie w ogóle hitem, nakładam go, słuchajcie, przed bieganiem, na którym się wiadomo pocę i wszystko spływa do oczu i te oczy mnie nie szczypią, z czym ja miałam zawsze odwieczne problemy, że po prostu nakładając na bieganie kremy z filtrem, później miałam wszystko w oczach i to mnie szczypało. Tutaj nic takiego nie mam, absolutnie też nie zauważyłam jakiegokolwiek zapychania, więc w ogóle to jest mój hit, słuchajcie, ten krem z aloesem. Wydaje mi się, że jest to idealne połączenie kremu nawilżającego, dedykowanego cerom właśnie problematycznym, takim jak moja, z wysoką ochroną przeciwsłoneczną. Jeżeli szukacie kremu, który łączy właśnie te dwie cechy, to ten krem z aloesem wydaje mi się, że tutaj się fantastycznie sprawdzi. Aha, no i nie bieli, absolutnie. Tutaj nie ma żadnego efektu bielenia, jest biały, ale po rozsmarowaniu nic absolutnie nie widać. A drugi krem jest to marka SkinTra, czyli znowu marka własna Cosibelli. Jest to prebiotyczny krem nawilżający. Teoretycznie ja go miałam używać na noc, mogłam też na co dzień, ale skończyło się na tym, że po prostu najczęściej tego z filtrem używałam codziennie na dzień, a tego używałam zawsze na noc. Bez różnicy, ponieważ moim zdaniem on się nadaje tak samo na dzień, jest przyjemnie nawilżający, nie zjeżdża, nie natłuszcza, no tylko tyle, że nie ma filtru. Skład bardzo dobry, bardzo bogaty, konsystencja lejąca, bardzo delikatna, nie jest tłusty, nie jest taki obciążający moim zdaniem, więc przy cerach takich właśnie bardziej problematycznych jak moja też się fajnie sprawdzi. Powiedziałabym, że to jest dość uniwersalna propozycja ogólnie. I ostatni produkt, wydaje mi się, że został mi zarekomendowany <laughs> ze względu na to, że jestem młodą mamą, po prostu na opuchliznę pod oczami, ponieważ właśnie wspominałam kosmetologowi o tym, że potrzebuję taki raczej kompaktowy zestaw, który nie będzie ode mnie wymagał nie wiadomo ile czasu spędzonego przy lustrze. No i podejrzewam, że to jest właśnie ukłon <laughs> w stronę młodej, niewyspanej mamy, czyli marka Skindivision Kafeiny plus HA Eye Cream, czyli taki krem nawilżający pod oczy na opuchliznę. Przeczytam Wam, co tutaj ten produkt zawiera, ponieważ jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawy, bogaty skład, ale przede wszystkim chciałam zwrócić Waszą uwagę, że ponownie produkt został mi zarekomendowany, który zawiera aloes. I cieszę się, że właśnie kosmetolog zwrócił moją uwagę na ten aloes, ponieważ ja sama no, wiem, że ma fantastyczne właściwości, ale nigdy tak bardzo nie skupiałam się na tym, żeby właśnie we wszystkich produktach, których używam, ten aloes był. A tutaj we większości tych produktów, tych kosmetyków ten aloes się przewija i po prostu efekty są fantastyczne. Ale okej, do brzegu. Woda aloesowa nawilża, łagodzi, masło mango, ekstrakt z wąkroty azjatyckiej, ekstrakt z kwiatu akmela, kofeina, którą wiem doskonale, że warto mieć w kremach pod oczy, przynajmniej w moim przypadku ona się fantastycznie sprawdza, Hialuronian sodu i bisabolol łagodzi podrażnienie. Jeśli mam być z Wami szczera, nie zauważyłam jakiegoś bardzo intensywnego działania, takiego obkurczającego naczynia krwionośne, ale to też myślę, że może wynikać z tego, że nie ma takiej ilości kofeiny w kremach, <laughs> która byłaby w stanie naprawdę do zera zredukować opuchliznę po nieprzespanej nocy. Jednak on jest bardzo delikatny, łagodzi podrażnienia, łagodzi te oczy, które często właśnie po nieprzespanej nocy są takie suche, są zaczerwienione. No on się całkiem spoko sprawdza. Też powiedziałam, że jest to po prostu krem uniwersalny, nie ma jakichś szczególnych takich, wiecie, ukierunkowań, jeżeli chodzi o typ cery. Fajny, uniwersalny krem, odżywia i nawilża, nadaje się pod makijaż. Podsumowując, bardzo się cieszę, że ten eksperyment się udał. Jestem zszokowana, że się udał, muszę Wam powiedzieć szczerze, bo nie sądziłam, że taka konsultacja online z kosmetologiem, że to ma prawo bytu, że to ma prawo się udać, a jednak okazuje się, że ma prawo się udać i co więcej, efekty mogą być naprawdę pozytywne. Cieszę się, że udało mi się tą cerę po okresie połogu, po okresie ciąży, kiedy nie mogłam żadnych zabiegów takich ciężkich, inwazyjnych robić, że udało mi się tą cerę fajnie wyprowadzić i że wygląda ona teraz tak, jak wygląda, ponieważ było już w pewnym momencie nieciekawie. No dobra, dziękuję Wam za dziś, dziękuję za oglądanie, za to, że spędziliśmy wspólnie tą chwilę. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!